Mych ślad, bez celu się przejść marszałkowską.
Tak. Halo, halo, słychać mnie?
Masowej imigracji, która występuje w Europie Zachodniej i żeby nie dotarła też do nas.
Słychać.
Proszę Państwa, zaczniemy.
Szanowni Państwo, nie wiadomo już w co ręce włożyć, czemu się tutaj sprzeciwić, bo kiedy zaplanujemy jakąś manifestację, jakiś protest, to potem okazuje się w krótkim czasie, w szybkim tempie, że natłok na wał. Tematy jedne przykrywają drugie. Czemu się zatem tutaj dzisiaj sprzeciwiamy? Czy sprzeciwiamy się wpychaniu Polski w wojnę? Tak, owszem, sprzeciwiamy się. Czy sprzeciwiamy się instalowaniu w Polsce kosmicznych, doktrynerskich programów zielonego, tęczowego ładu? Tak, i temu się sprzeciwiamy. Czy sprzeciwiamy się przemienianiu Polski w land eurokołchozowy, Republikę Sowiecką czy stan amerykański, Ukropol czy Ukropolin? Tak, temu się też sprzeciwiamy. Ale tematem wiodącym dzisiejszego dnia jest sprawa imigracji, czyli rozpuszczania narodu polskiego, rozpuszczania, czynienia z narodu polskiego roztwór coraz cieńszy, coraz mniej zdolny do zachowania własnej charakterystyki cywilizacyjnej, żeby się rozpuściła w jakichś, no, dobrze, jeśli tylko będzie to roztwór w wodzie, ale to są jakieś kwasy żrące, kwasy, które chcą zniszczenia tego wszystkiego, co jest dla nas tak drogie, tak święte, czego wyrazem tak pięknym był odśpiewany tutaj hymn, ten hymn spod Grunwaldu, brzmiący przez wieki. Szanowni Państwo, dobre i złe wiadomości. Złe takie, że sprawy naprawdę zaszły już bardzo daleko, ponieważ to nie ciśnienie zewnętrzne, to nie robota zaborców, okupantów, to nie tylko wraża inwazja z zewnątrz, to robota rządu warszawskiego, to robota parlamentu warszawskiego, to robota prezydenta belwederskiego. To oni walczą dzisiaj Z narodem polskim i chcą zrobić z narodu polskiego naród drugiej, trzeciej kolejności odśnieżania we własnym kraju. Kto jest w pierwszej kolejności odśnieżania? No wiadomo, słudzy Ukrainy meldują się na rozkaz i właśnie przyjmują kolejne ustawy z cyklu Ukrainiec Plus, kolejne uchwały czołobitne, a podżegające do wojny z sąsiednim mocarstwem. To oni, szanowni państwo, umówili się w najbliższych tygodniach, o, za miesiąc ma się tutaj odbyć połączone posiedzenie, a gabinet warszawski udaje, że deszcz pada. Ponieważ wcześniej, dwa tygodnie wcześniej, i prezydent Belwederski, i premier warszawski są wezwani na dywanik do Białego Domu. W związku z tym spodziewajmy się najgorszych rzeczy.
Naciskiem nadzieję na to, że nie będzie granicy między Polską a Ukrainą. My tego nie chcemy. Polska ciasna dla niektórych, ale własna. Owszem, nasz kontur graniczny wyznaczony przez zbrodniarzy wojennych Stalina i Roosevelta, wcześniej z zaangażowaniem wybitnego działacza socjalistycznego Hitlera, ale ten kontur graniczny jaki jest, my sobie cenimy. Nie chcemy rozmywania tych granic. Owszem, naród polski w rozmaitych kłopotach, ale to nasz naród, to nasze państwo, nasza najjaśniejsza Rzeczpospolita. I nie chcemy likwidacji tego tworu, jakkolwiek pozostajemy krytyczni, miażdżąco w niektórych kwestiach krytyczni wobec aktualnego stanu państwa polskiego, aczkolwiek ubolewamy nad aktualnym stanem narodu polskiego, ale nie chcemy ich zniesienia, nie chcemy ich skasowania. My się nie obrażamy na naszą polską rzeczywistość i dlatego nie chcemy tutaj żadnych wynalazków, żadnych eksperymentów społecznych, kulturowych, antycywilizacyjnych.
Czym tam udało nam się nabyć od rodaka albo i za granicą cztery kółka, może dwa. Nie zgadzamy się na dyskryminację tych, którzy orzą jak mogą i jeżdżą czym mogą do ciężkiej pracy. Nie zgadzamy się na wywłaszczenie, zgadzamy się na projekty, które forsują tego typu doktryny, tego typu rozwiązania.
Tego nie zgadzamy
Takim projektem jest oczywiście Eurokołchoz w aktualnym stanie i naprawdę dzielenie tutaj włosa na czworo donikąd nas nie doprowadzi. Trzeba to wyraźnie powiedzieć, Polska musi wszcząć procesu, procedurę secesji z eurokołchozu. Inaczej się nie uratujemy.
No i na koniec, szanowni państwo, opowiadamy się za tym, żeby nasze dzieci mogły zawierać bliższą znajomość ze Stasiem i Nel. Tak, opowiadamy się za tym, żeby Staś i Nel nie byli wyświęcani z polskiej przestrzeni kulturowej, żeby Staś i Nel byli, byli istotnymi postaciami w życiu naszych prezesowi Korwinowi, prezes Janusz Korwin-Mikke, który w tych sprawach nie wahał się zabierać głos.
Głos panu prezesowi.
Precz z kultem jednostki. Korwin, Korwin.
Proszę Państwa, my tu mówimy o imigracji. Były kraje, które prowadziły normalną imigrację. Kto przyjeżdżał do Ameryki, to przyjeżdżał. Wiedział, że tam jest normalny kraj, normalna wolność, normalnie można żyć bez biurokracji i że przyjeżdża sam na własną odpowiedzialność i nikt mu nie da żadnego zasiłku. I tacy ludzie budowali Amerykę. Zmieniłem z kilku powodów. Ona jest absolutnie nienormalna. I nie ma możliwości, żeby nam narzucano jeszcze z Unii dodatkowo. Na to wszystko się nakłada Unia, która z kolei dzieli między państwa poszczególne kontyngenty. Jak ta wojna się zaczynała, to mówiłem, że w interesie Polski nie jest, żeby Rosja, broń Boże, wygrała i zajęła całą Ukrainę, bo nie chcemy mieć Rosji na naszej wschodniej granicy. Ale nie jest w naszym interesie, żeby Rosja nam się rozpadła i żeby Ukraina stała się potężna, bo nie chcemy mieć potężnej Ukrainy na swojej wschodniej granicy. Ukraina, żeby coś ruszyło? Tam pływają flagi czarno-czerwone, a nie, a nie błękitno, błękitno-złote. Czarno-czerwona flaga nad Ukrainą. To jest dla Polski zagrożenie. Pamiętajmy, musimy dbać o nasz interes. Ameryka jest daleko i może nie odróżniać Białorusi od Ukrainy, czy Polski, czy Polski od Ukrainy. Natomiast my dokładnie wiemy, gdzie jest co i my musimy pilnować naszych granic i my musimy pilnować naszego interesu państwowego. Homoseksualizmu albo czegoś podobnego, a to już w Niemczech jest. To już w Niemczech jest. To stoi na naszych granicach. Nie możemy żyć w kraju, w którym jesteśmy w państwie zwanym Unia Europejska, które nam mówi, czym mamy palić w naszych piecach, jakimi samochodami mamy jeździć w naszym własnym kraju. Nie ma mowy, żebyśmy przyjmowali dyktat Brukseli. Musimy się wybić za niepodległość.
To jest nasz projekt.
Wolność! Własność!
Dlatego w dyplomacji określa się tę postawę polską jako asymetrię, a w języku normalnych ludzi jako zdradę interesu narodowego. I my tej zdradzie mówimy nie. Miliona uchodźców, wcześniej było milion ludzi, a według Straży Granicznej jeszcze przekroczyło naszą granicę dziewięć milionów ludzi. Czy pozwolimy na to, żeby z tamtego kierunku, ale także z innych kierunków, obcych nam kulturowo, przybywali do nas imigranci? Dlatego też jesteśmy tutaj, aby powtórzyć to hasło, które Państwo wypowiadaliście na początku, czyli stop masowej imigracji. Stop masowej imigracji. Stop.
Żeby wiedzieć, jak trudne okresy w swojej historii przechodził naród polski. Jak ciężko było Polakom. Dlatego warto przypominać te trudne czasy. Przywołam tylko jeden literacki przykład. To jest początek dwudziestego wieku. Dramat Wyspiańskiego Wesele. Słynna scena rozmowy panny młodej z poetą. Czy słyszysz, co tak bije? A to serce. A to Polska właśnie. Proszę Państwa, dzisiaj nasze spotkanie nie będzie transmitowane przez wielkie media. Nie dowiedzą się ludzie o nim z wielonakładowych gazet. Ale przecież tutaj jest Polska. Tutaj jest to, co najprawdziwsze. Tutaj jest miejsce, gdzie przyszli ludzie, którzy chcą niepodległości i myślą w sposób niepodległy. W egoistycznym interesie każdego z nas zaczyna się po kawałku zabieranie tego, co do ludzi należy, aby wreszcie zabrać im wszystko pod hasłem, że nie będą mieli nic, ale będą szczęśliwi. Nie trzeba być wielkim myślicielem, żeby wiedzieć, że ten, który nie ma nic, nie jest też wolny. Ten, którego dobra materialne i duchowe są w posiadaniu innych, ten jest niewolnikiem, chociażby uważał siebie za człowieka wolnego.
Musimy dzisiaj obronić swoją wolność, która płynie z rozpoznania elementarnych faktów, prawdy o rzeczywistości. Tę prawdę próbuje się na wszelki sposób przesłonić, zafałszować, zniszczyć. My się na to nie możemy zgodzić i nie zgodzimy się. Póki tutaj jesteśmy, tu jest Polska. Dziękuję bardzo.
I fajnie, że jest was tak dużo, szkoda, że no tak mało, jeżeli chodzi o ilość w Warszawie.
Na Ukrainie, zobaczcie, to zwyciężymy w Polsce. Czujecie to? Jaka gra słów? Jaka gra słów? To jest, ludzie, to jest marszałek Sejmu, druga osoba w państwie. I wali otwartym tekstem, że Polacy będą się tłukli z ruskimi w Polsce. To jest zdrada stanu. To jest, szanowni państwa, zdrada narodowa w mojej opinii. Hańba, tak, hańba! Gospodarze, Polak w Polsce, gospodarzem, Polak w Polsce, gospodarzem, Polak w Polsce, gospodarzem. A nie ktokolwiek inny, kochani. Zobaczcie, mamy, no nie oszukujmy się, mamy zdrajców i oszołomów u władzy. Na Ukrainie, zobaczcie, została wysłana baba jako konsul R P, pani Dzwonkiewicz, która odbiera polskość polskim rolnikom tylko dlatego, że ci protestują. Widzieliście tę wypowiedź? To jest urzędnik państwowy, zobaczcie. Ona ma reprezentować polski interes narodowy, a nie ukraiński. Wstyd i hańba! Wstyd i hańba!
Pamiętacie Państwo, jak na jesieni dwa tysiące dwudziestego roku tłumy błyskawic wyszły na ulicę demolować nasze polskie miasta? Było wtedy tak, że na uczelniach profesorowie zwalniali, wykładowcy zwalniali studentów, żeby mogli wyjść na ulicę i razem z błyskawicami demolować miasta. No i pomyśleliśmy, że tym razem my poprosimy, jako Konfederacja Korony Polskiej, myślę, że Państwo wszyscy razem z nami, o to, żeby wykładowcy wypuścili studentów, żeby mogli walczyć o swoje. I przygotowaliśmy taki list. Jako uczestnicy protestu rolników w dniu dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku o godzinie jedenastej na placu Defilad w Warszawie zwracamy się z gorącą prośbą i apelem o wyznaczenie godzin rektorskich i zwolnienie studentów z pani uczelni z zajęć w tym dniu, a przynajmniej w godzinach dziesiątej do szesnastej. Nasza,
Tym razem z filmu taki pędzący pociąg porwany przez terrorystów, e, maszyniści wymienieni, e, pasażerowie zastraszeni. E, no i ten, ta nasza sytuacja, tutaj zalew migrantów, tutaj mordowanie dzieci nienarodzonych, promocja zboczeń, promocja wszystkiego tego, co najgorsze i ten pociąg leci. On się tam prawdopodobnie gdzieś prędzej czy później wykolei, jedni przeżyją, inni nie. Oby tak się nie stało. Myślę, że to hasło, które tutaj dzisiaj padło, tu jest Polska, ona, ono jest szczególnie jakie, jakoś, jakoś trafione i właściwe w tej naszej sytuacji. Niech każdy działa we własnym środowisku. Po drodze można i takiej broni używać, którą ja tutaj mam na, na paluszku. W dzień, w nocy, od rana do wieczora, każdym sposobem, aż do zwycięstwa. Dziękuję.
Stanowczo sprzeciwiamy się przyjmowaniu imigrantów. Masowa imigracja szkodzi, niezależnie skąd pochodzi. Zachód wojny wywołuje imigrantów, niech przyjmuje! Nie zgadzamy się na szaleńczą i absurdalną politykę migracyjną zapoczątkowaną przez rząd Zjednoczonej Łżeprawicy Mateusza Morawieckiego i kontynuowany przez rząd tak zwanej uśmiechniętej Polski Donalda Tuska. Szanowni Państwo, przez te kilka lat bez żadnej debaty publicznej tak naprawdę przyjęliśmy kilka milionów imigrantów. Nie może być zgody na to polskich narodowców, polskich konserwatystów, polskich tradycjonalistów. Nie może być na to zgody.
Którzy pod właściwy adres zanosili modlitwy o zachowanie życia państwa.
Stop masowej imigracji! Stop masowej imigracji!
Trochę spajacą.
Dość masowej imigracji! Polak w Polsce gospodarzem! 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 Polak w Polsce gospodarzem!
Nagrywa w internecie. Aha. Czyli on to nagrywa w internecie. Ja ci powiem tak, dzwonię się, zadzwonię do ciebie, jak będziemy w połowie.
Nie islamska, nie laicka, tylko polska, katolicka!
Anglosasi!